Jestem z firmy Archimedes, która od ponad 10 lat jest przedstawicielem firmy Best. Best jest producentem sortowników do owoców warzyw, do owoców świeżych, również mrożonych. Celem wizyty mojej tutaj jest posiadanie w ofercie sortownika dedykowanego do borówki amerykańskiej. Jest to seria sortowników typu Primus, gdzie sortujemy wadliwe owoce przy użyciu kamer i przy użyciu laserów. Szczególnie tutaj chcę zwrócić uwagę na zastosowanie lasera, które odgrywa bardzo istotną rolę przy usuwaniu miękkich owoców, owoców zarażonych antraknozą. Generalnie laser jest najlepszym, najskuteczniejszym źródłem światła do usuwania tego typu defektów. W ofercie jest kilka urządzeń. Może być to maszyna wyposażona tylko i wyłącznie w laser, może być wyposażona maszyna w laser i kamerę, a może być maszyna wyposażona w laser, kamerę i dwa tory odsortu do rozdzielania osobno wad koloru i wad miękkości, tak żeby można było te odsorty dalej wykorzystać na przetwory, co też jakby uzasadnia nam potrzebę użycia tego sortownika. Jakby wykorzystujemy większą ilość produktu, który trafia na sortowanie. Popularność takich sortowników w Polsce bardzo szybko wzrasta ze względu na koszty robocizny oraz zwiększania ilości nasadzeń. Sporo firm zaczyna się interesować skupem borówki i wówczas takie urządzenie pozwala zweryfikować dobry produkt. W Polsce mamy zainstalowane 5 maszyn, kilka kolejnych projektów jest w trakcie wdrażania albo w trakcie realizacji. Nasza firma zapewnia serwis i pełne wsparcie techniczne. Możemy wspomóc producentów szybką interwencją, jak i pomocą i doradztwem, jeśli chodzi o dobór sortowników.
My zajmujemy się urządzeniami do pakowania borówki od 6 lat i widzę sama osobiście, że z roku na rok ta maszyna ulega cały czas unowocześnieniu. W tym roku wprowadziliśmy automatyczne podawanie płynetek, pracujemy nad zamykaniem plastikowymi wieczkami opakowań. Także cały czas pracujemy nad tym tematem, żeby w przyszłym roku nasza linia była już całkowicie zautomatyzowana. Każde urządzenie, które zamawiane jest w naszej firmie, podlega jakby indywidualnym rozeznaniom. W związku z tym zarówno opakowania, jak i Wielkość tych opakowań, jak i rodzaj tych opakowań maszyna jest zawsze dostosowana do wymogów klienta. W tym roku mogę powiedzieć, że mamy takie apogeum zamówień, jeżeli chodzi o maszyny do borówki. Daliśmy się poznać już producentom borówki amerykańskiej w Polsce z tego, że jesteśmy firmą dość solidną. Nie ma z nami problemu, jeżeli chodzi o serwis i o taką elastyczność, jeżeli chodzi o zamówienia. W związku z tym w tym roku naprawdę mamy bardzo dużo zamówień i na przyszły rok również perspektywy mamy bardzo dobre.